Teraz przedstawię kolejną z błażowskich legend spisaną przez mieszkankę naszej gminy. Będzie to legenda o błędnym kamieniu. W Futomie w lesie znajduje się błędny kamień, zwany też diabelskim. Przed latami był on ogromny, wystający wysoko ponad las. Jednak z czasem stopniowo się zmniejszał. Do dziś pozostał niewielki głaz, który się kruszy. Starzy ludzie powiadają, że kto koło niego przeszedł, ciągle błądził. Mieszkańcy, którzy mieli domy opodal niego, nie mieli chwili spokoju nawet w nocy, bo ciągle ktoś przychodził i pytał o drogę. Niedawno mój dziadzio, który urodził się i mieszkał w Futomie, opowiedział mi przerażającą historię, której sam doświadczył w młodych latach. Przekazał mi taką opowieść. Kiedy wracałem późno do domu przez las, ludzie przestrzegali mnie, abym omijał to miejsce. Jednak ja nie wierzyłem im na słowo. Gdy minąłem kamień, zza niego wynurzył się cień dziecka jarzącego blaskiem. Po chwili postać rosła, aż była ponad las. Bałem się, ale szedłem dalej za duchem. Gdy próbowałem zaświecić latarkę, zapałkę lub zapalniczkę, nic nie działało. Nagle zerwał się okropny wiatr. Drzewa uchyliły się aż do ziemi. Olbrzymia postać znikła. Po prostu rozpłynęła się w mogile pochowanych tam dwóch rosyjskich żołnierzy. Wtedy usiadłem na brzegu, wiatr ucichł. Latarka, zapałki zaświeciły. Dopiero wtedy zdałem sobie sprawę, co przeżyłem i uwierzyłem w słowa ludzi. Miałem dużo przygód w życiu, ale ta była wyjątkowa. Nie wierzyłam w to, jednak słowa dziadzia dały mi na to dowód. Historia opowiada, że gdy głaz maleje, traci swą moc. Obecnie pozostało go niewiele.